Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj bardzo ciekawy film. Mianowicie jeden z was, jeden z moich widzów podesłał mi ciekawą rzecz o 8-bicie, a dokładniej ziomku, który ma go na, no bardzo wiele pucharków. Po prostu wbił go bardzo wysoko i dzisiaj go wam dokładnie pokażę. Oprócz tego też zajmiemy się troszkę 8-bitem. No myślę, że odcinek będzie bardzo ciekawy. Jak będzie tutaj ponad 2000 lajkaczy, to za niedługo zrobię dla was konkursik. Będzie to konkursik związany z Brawl Stars, więc koniecznie lajkujcie, bo to zależy od was, czy on będzie. Oprócz tego polecam subskrybować mój kanał, żeby go nie przegapić, bo naprawdę uwierzcie mi, że warto. Jak jeszcze chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie mi, ile macie pucharków na 8-bicie aktualnie. Z chęcią przeczytam, a ja już teraz przechodzę do tematu. A więc dobra, klikamy sobie tutaj topkę, nie bierzemy polską, tylko ogólną, zadymiarze i szukamy 8-bita. Jest tutaj, uwaga, patrzcie to. Tak jest, w tym sezonie ziomek ma równe 2000 pucharków na 8-bicie. Niestety niku tego ziomka nie przeczytam, no widzicie czemu. <laughs> Ale kurde, patrzcie, w ogóle on miał 30 tysięcy pucharków, to jest naprawdę chore. No nie będę oceniał teraz jego profilu, ale jest piękny. Ale co ciekawe, ma bardzo mało winów 3 na 3 jak na tyle pucharków, nie? To musicie przyznać, chyba głównie gra solo, czy coś w tym stylu. Ale no, konto przekozackie. I zobaczmy teraz jego zadymiarzy. Uwaga. Nie, nie klan, co, czemu ja wbiłem w klan? No podobne nazwy do niku w klanie i mi się pomylało. Dobra, zadymiarze są tutaj. 2000 pucharków na 8-bicie. No czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Jak to fajnie wygląda, masakra, kurde. Myślałem, że to Torii jest dobry na 8-bicie, ale <laughs> teraz zmieniłem zdanie, tutaj jednak ziomek jest przekozakiem. Wow. W ogóle ciekawe, czy na jakiejś innej postaci ktoś w tym sezonie ma już 2000. No właśnie, nawet się nie zbliżają. 1600, okej, to jest takie najmniej, najbliżej do 2000 na razie. Zobaczymy, czy ktoś się zbliży w ogóle, bo to jest wow. Naprawdę mega wyczyn w tak krótkim czasie i on już ma 2000, przecież to jest niesamowite. Dobra, to jest 8-bit, to byliśmy. Lecimy sobie dalej. No kurczę, chyba nikogo nie będzie, patrzcie, Rosa. Rzeczywiście, 2000 chyba będzie tylko jedynie u tego naszego 8-bita. Aczkolwiek zobaczymy, no nie ma co jeszcze skreślać tutaj innych zadymiarzy, choć wątpię, wydaje mi się, że tylko 8-bit jest tak wysoko wbity w tak krótkim czasie, bo to jest naprawdę mega ciężkie do zrobienia. A tutaj ziomkowi się udało, pogratulowałbym mu po niku, ale no sami widzicie, że ciężko. No 1600 to chyba tak najwięcej pucharków, nie licząc tych 2000, co nie? Tak jest, tam też było na panie P, 1600, o! Czy tu było 1950? Tak, patrzcie, na kiełku 1950, więc ziomek może za niedługo wbije 2000, też kozak. Jak to tutaj wygląda sytuacja? Dobra, czyli 1950 miał jeden ziomek, jednak się ktoś zbliżył. Więc fajnie, fajnie, na kiełku się zbliżył, dobra. I jako że to jest odcinek o 8-bicie, no to chyba muszę wam pokazać, jak się nim gra. Jak chcecie mieć tyle pucharków co ten ziomek, to musicie grać jak król Torii. Oglądajcie. No dobra, na początek nie ma co się rzucać na środek, jak gracie 8-bitem, no spokojnie sobie tutaj lecimy po pierwsze boczne skrzyneczki. Oczywiście żartuję, ja jestem totalnym botem w Brawla, <laughs> nie bierzcie ze mnie przykładu, ale postaram się zrobić tutaj dobrą gierkę tym 8-bitem. Dobrze, tutaj mamy ziomeczka, no nie ukrywam, że chciałbym go chociaż raz trafić, żeby troszkę sobie nabić ulta i mi się udało, bardzo fajnie. Teraz tutaj, patrzcie, patrzcie, co król Torii tutaj ma zacelowanie dobre. O nie, ten mnie goni, ja jestem wolnym 8-bitem, to jest największy... Nie!
Dobra, Jessica, o nie, o nie, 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 dobra, troszkę go zajmiemy teraz, ale masakra, kurde, powiem wam, że tragedia, serio. Zapomniałem, że jestem 8-bitem i złapał mnie ten robot, ale może go zabijemy chociaż, bo wiecie, 8-bit mocno bije, tylko że taki jest problem, że ktoś tu może z krzaków mi wyjść i z tej strony nawet. Wyjazd mi stąd, Jessie. No nie, no i deda. <laughs> No nie, o co chodzi? Dawać mi tą Jessie, bo ona mnie tutaj chce rozwalić, ewidentnie. Brawo, brawo, Torii. Nie, no tak być nie może, to była pechowa gierka, lecimy do kolejnej. Ja tutaj rzeczywiście wam pokażę, że mam skilla. To był przypadek, wypadek przy pracy, tak to się mówi. Teraz będzie lepiej, uwierzcie mi. <laughs> Dobra, Pamka, dawaj, dawaj. Trafiłem ją, jak jeszcze nie można było i nic mi to nie dało, ale co, ona już do krzaków leci? <laughs> To jest, no i mi się skampiła tu, patrzcie, tu chyba kampi. No co, gdzie, czy ona znikła? Co jest grane? A siedzi tam, patrzcie, co jest? A, no nawczy chyba, nie, dobra, jest. Ale dziwna, dziwna naprawdę jest ta Pamka. No i może mi się uda ją dojechać? Jest pierwszy kill w dzisiejszym odcineczku, bardzo fajnie. Dobra, robimy to tak. Dojeżdżamy, drugi kill, co Torii się tutaj rozkręca. Mówiłem, że ja 8-bitem potrafię grać, mordeczki, a wy się śmialiście, ja widziałem, że wy się śmialiście ze mnie. A tutaj proszę bardzo, król Torii w formie. O, jeszcze trzeci kill? Tak, tak. Nie, no co to jest za gierka, no kurde, ludzie. Mieliście kiedyś 3 kille 8-bitem w tak krótkim czasie? No nie mieliście, no król Torii jest po prostu królem, wiecie. Jak ja bym chciał, to ja bym też to 2000 wbił, ale no po prostu nie mam czasu tyle. <laughs> Okej, czyżby tutaj był kolejny kill? Oj, Spike, nie wiem, ze Spike'iem będzie ciężko, może odpuśćmy go lepiej, dobra? Ze Spike'iem nie ma co chyba <laughs> Dobry ulcik, brawo ziomuś. Nie no, nie odpuszczam go, ja chcę killi dużo. I kolejny kill króla Toriego, o co chodzi, co jest grane? Jeszcze to, dojedźmy ją. No nie, jest! Omg! Który to jest kill? Czy to jest już piąty kill? <laughs> Co to jest za gierka? What? Ej, no ja nie mam pytań, czy wy to widzicie, jak się gra? O my gy. A pewnie było dużo takich osób, co już wyszły przy tej pierwszej gierce, jak mi nie poszło. A tutaj proszę bardzo, zaskoczył król Torii. Uciszył hejterów. Tak się gra w Brawla, mordeczki, no. Ja mówiłem od zawsze, że ja mam skilla. O nie, on ma 10 prawie cubów, ale może go dojedziemy, patrzcie, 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 jak niedużo brakuje. No nie! Okej, może jednak ta Pamka. Ona musi dednąć, nice, kolejny kill, szósty kill, ale z tym będzie ciężko, chyba że uciekniemy. Uciekajmy, uciekajmy, dobra. Ej, robot go goni, nie mnie. To jest mega rzecz, to jest naprawdę mega piękna rzecz. Teraz zrobimy to tak, on będzie tutaj do mnie szedł na blisko, no i przegrałem, kurde. Ale drugie miejsce i tyle killi zrobiłem, przecież to jest wow. Naprawdę fajna giera. No, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Pokazałem wam najlepszego ziomka na świecie 8-bitem i takiego typka, co wbił na nim 2000 pucharków. Nie no, dobra, na odwrót. Pokazałem wam Toriego i najlepszego ziomka na świecie. <laughs> No i mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do kolejnych materiałów. Siemanko!